Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Pawko, to jest FIFA czternaście Ultimate Team. Oczywiście otwieranie paczek w World Cupie. Zaczynamy. Pierwsza paczka. Wygrałem turniej i otwieram. Patrzmy, Samuel Eto'o. Dobra paka. W miarę może być. Tylko jak widzicie, Eto'o tutaj jest wolniejszy troszeczkę niż w normalnym fucie. To dajemy na szybką. Kolejna paczka. Oczywiście te paki za wygranie turnieju są. I w następnej paczce też dosyć dobra S P. Mamy kolejnego Belga. Lewy obrońca Bąk. Toni Kroos, ładnie. Jest on Oliveira, Mendoza. Oczywiście duplikaty. No, szybką sprzedaż. Welbeck, szkoda Welbecka. Ale nic nie zrobimy z tym. Kolejna paka. O, Walcott. Bardzo też fajna paczka. U, dziewięćdziesiąt sześć tempa. Szybki zawodnik. Słaba paka, tylko Walcott. Reszta na szybką. Więc oddajemy ich za zero. Teraz będą chyba zawodnicy. Tak, paczki gdzieś natrafia nam się jeden zawodnik tylko. Więc zobaczmy. Gambo. Słabiutko, słabiutko trochę. Otwieramy kolejną. Co w niej? Martinez też słabo. Widzicie, ja oczywiście polubiłem Belgię. Praktycznie mam już skład z Belgii, ale jest on troszeczkę słaby. Kennedy, duplikat. Na sprzedaż. Kolejna paczka. Co w niej? Adler, duplikat. Też na szybką. Na razie dobry kro-, cross, Walcott. Zobaczymy dalej. Polujemy na jakiegoś Riberiego albo Ronaldo, Messi, nie wiem. Muntari. O, dosyć ciekawe. A w ogóle nowa fota jego. Wszystko do klubu. Dajemy.
Co się da. Oczywiście nie będzie to długi pack opening. Fetfazidis jakiś Grek. Jego nie miałem. I ostatnia paczka z tych y, paczek darmowych. O, kolejny. Dobrze. Obrońca z Belgii. W końcu jakiś jest. Prawy. I teraz otworzymy sobie paczki za pięć tysięcy. Zobaczymy, co nam się trafi. Tymczasem Maxwell, Baines, Velasquez. Maxwell, no ciekawy zawodnik, Baines też. Darmowa złota paczka. Wszystko do klubu. To na szybką. Otwieramy kolejną. Co w niej? Zobaczmy. Nic, kompletnie nic. Same duplikaty. Jak zwykle. Widzicie, mój rekord to czterdzieści pięć cztery pięć. Troszeczkę już sobie tutaj pograłem, potwierałem tych paczek <clears throat> i za chwilę wam pokażę mój skład. Po tym otwieraniu, kto tym razem? Nacho Fernandez, Vukojević i Żirkow. Oczywiście tutaj odbieramy pakę i otwieramy kolejną. A co w niej? Piłka się kręci. Diaz. Diaz to jest ten chyba, co w Wiśle grał albo gra. Chyba grał. Ajajaj, nie to. Duplikaty. Też cieniutko. Widzicie, mamy pięćset sześćdziesiąt zawodników w klubie. Już sporo już. I ostatnie trzy paczki. Co tym razem? Viviano. Khedira. Khedira duplikat. Nic ciekawego.
Wszystko na szybką. Zobaczmy jeszcze dwie paczki. Bruno Alves. Bruno Alves, środkowy obrońca z Portugalii. Dosyć dobra obrona, główki. Tempo troszeczkę słabe. Fotakis, Boye, Soudani i Meia. O, kolejny Belg, którego już mam. Wszystko do klubu. To na szybką. I ostatnia paczka na ten odcinek. To tym razem też nikt ciekawy. Martins. U, ale tempo dobre. Marquez. Salpingidis. Tempo też dobre. Jak na napastnika. Burlak. Silva. No i duplikaty słabe. Wygląda zdeczko jak Radowicz albo Ribery. Oczywiście to do klubu. I to by było na tyle na ten krótki pack opening. Jeszcze wam pokażę mój skład. Tak się on właśnie prezentuje. Na bramce widzicie Neuer, środek Dante i Boateng, lewa Schmelzer, prawa Alves, na S P D Fabregas, na S P O G C, L P Hazard, P P Müller, Klose i Benzema. Tak wygląda moja ławka. Tu oczywiście wszyscy z Belgii. Jeszcze wam pokażę, kogo tam jeszcze mam. Martinez, Khedira, Kroos. Krosa chyba damy na ławę. No i tak to wszystko wygląda. Ronaldinho. To by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie i trzymajcie się. Na razie.